Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Extreme Survival i dzisiaj mamy dziwną sytuację, bo wbiłem do bazy i miałem plan nagrać odcinek, a tutaj mi chłopaki gadają, że to się naszej bazy wkopuje na X4 jakiś cheater aktualnie i podobno chce nas zabić. Ale spokojnie, powiedziałem, że się nie lękali, bo mamy przydupasa. Wy też się nie lękajcie, zostawcie łapkę w górę koniecznie, jak chcecie kolejny odcinek z tej serii. 10 tysięcy łapek w górę i od razu kolejny odcinek. Ostatnio nie wbiliście od razu 10 tysięcy, więc na dzisiaj trzeba było trochę poczekać, więc zostawcie łapkę w górę. Przydupas, przydupas, chodź tu, chodź tu, weź, bo...
Co to jest Protukan PvP?
Przydupas, nie o tym gadamy. Masz ładnie wżebrać łapki w górę, tak żeby zostawili łapkę w górę.
Dobrze. Łapka w górę, pozdrawiam każdą osobę.
Dobra, to nie było chyba żebranie, więc zostawcie łapkę w górę, to zostaniecie pozdrowieni przez Przydupasa. Na tym odcinku Przydupas lepiej sobie listę zapisz. Najlepiej kup nowy dysk główny na spisywanie tej listy, jakby ci nie zmieściło.
Dobrze.
Więc tak, jak już zostawił łapkę w górę, to możemy przejść do rzeczy. Tak jak mówiliście, Gina jest niedaleko nas. Gina, zapytam się, czy może, bo z tego co wiem, ona musi być gdzieś tutaj.
Bo to jakby...
To znaczy, gdzieś musi być wkopana za jakąś ścianą. Ewentualnie gdzieś już jest w pokojach, więc trzeba ten fakt przeanalizować. W ogóle mamy jakąś nową osobę, jakiś Protukan PvP. Skąd on się tutaj wziął? Kim jest Protukan PvP? Niech ktoś mi wytłumaczy. Podłoga. A, no to dobra, ale ty masz z nim pokój, jakby.
Się nie wiem, po prostu napisał na tabliczce.
Aha, <laughs> czy ja się nie wprowadził do pokoju bez swojej zgody?
No tak.
Ej, jakby jest, jeszcze tu jest normalny nick też, jakiś inny typo, którego znam.
I normalnie też się cię wprowadził. No cóż, no, solidna podłoga to solidne
Dwóch jest w bazie.
Znaczy normalny nikt, ja tam mu pozwalam się wprowadzić.
podłoże do życia. A.
Normalny nick to jest taka osoba.
Dobra, więc...
Nie, ona zapewne jak będziemy odcinek nagrywali tam dalej, to ona pewnie wbije i tu z TNT rozstawi i je wysadzi.
<laughs> Nie wiem. Ej, powiedzcie mi, czy Gina, bo mówiliście coś, że to jest cheater. Na jakiej podstawie tak mówicie? Czy ona jakby coś pisała?
To jest właśnie cheater, bo jej team, czy tam ona w tym teamie jest, tam nie już cały team dostał raz bana i pojedyncze osoby tam bana dostawały.
Ona, no bo oni na X-rayu szukają baz, już zniszczyli baz.
No bo to jest jakby największy skład cheaterów jakby, co nie? Bo tam na przykład taki jest na przykład złoty minek, takie osoby, które nawet rozwalają, jak grają na cheatach.
Okej, Dircioch, czy chciałbyś się wypowiedzieć na ten temat? Bo jako może były moderator, na szczęście już były, masz coś do powiedzenia. Chyba nie za bardzo na odcinku. Okej, dobra, tak jak mówiłem, całe szczęście, że już nie jesteś moderatorem. I tak, słuchajcie widzowie, w ogóle to co zauważyłem, to to, że tutaj co jest napisane? Ej, nie mogę to przeczytać, co jest? Muszę sobie więcej słowa. Główna siedziba szefa zarządu.
W porządku.
Szef zarządu? Aha, szef bezpieczeństwa. Loginek.
Jakby to piszę w porządku, ale okej.
Co?
Kogo to jest? Kogo jest ten?
Ja tego nie robiłem.
Aha, myślę, że to jest twój pokój, bo jakby ty, Loginek, masz dbać o bezpieczeństwo, Loginek.
Nie, mój pokój na górze.
I co powiesz w związku z tym, że...
No wiem.
<laughs> Aha, Dircioch to zbudował.
Ej, a to jest bezpieczne?
Okej,
A jakbym zjadł sobie takiego tego chorusa i bym się tam tepnął.
<laughs> Co jest? Jakby Dircioch, powiedz mi, dlaczego zrobiłeś salę do tortur i więzienie w naszej bazie, Dircioch? Czy tak chcemy witać nowych graczy w naszej bazie? <laughs> Tak, to mi się podoba. Dobrze, Dircioch, dobrze. Ale dobrze, że jesteś moderatorem. I ten, to co? Słuchajcie, skoro Giny już nie ma, lognęła, bo widocznie się wystraszyła, jak wbiłem na serwer. Znaczy, to jest ona, rozumiem, tak? Bo czasem są takie typy, co sobie dają który...
Ta ona.
Aha, czyli to jest dziewczyna... Przepraszam bardzo. Czy tutaj się dźwignia zepsuła? Chyba kolega próbuje dźwignię naprawić, ale kurczę, bezskutecznie jak widać. No cóż, proszę mi tutaj przydupas, proszę mi tutaj grzyba nie rosnąć. Już mam tutaj dość grzybów w bazie, a żeby ci przykro nie było, to nie będę ich wymieniał. Czy w naszym magazynie mamy jakieś w ogóle fajne rzeczy? Bo widzę, że tutaj w sumie jest tak wszystko i nic.
Nie.
Zresztą, o, Spectral Arrow.
Drewno jedynie widzę.
To bardzo ciekawe. Proszę we mnie rzucać śmieciami. Fuj, nie chcę tego żelaznego miecza. Proszę go wziąć. Dobra, proszę, nie, czekajcie, czekajcie widzowie, krótka lekcja wychowania.
To jest trochę super.
Proszę nie rzucać tego miecza! Aha, dobra, bo Tukana <laughs> nie ma na Discordzie, nie wie co się dzieje.
Myślałem, że
No ale to cóż, to jakby trudno. Ale czy ktoś z was zna Tukana?
to jest taki ptak.
Ja nie.
A, <laughs> faktycznie, faktycznie. Dobra, to ja myślę, że tak, skoro Loginek jest tutaj od kwestii bezpieczeństwa, to myślę, że chodź, chodź Loginek, ci coś pokażę.
No. No idę.
W tym pokoju jakby, nie wiem, myślę, że jakby powinieneś pokazać, jak dbasz o bezpieczeństwo, wiesz? I myślę, że Tukan
To znaczy jakby taka Mora Team i no na przykład to oni mają takie cheaty, że jakby im wszystko do czegoś itemy da wsadzić podświetla. Co on robi?
Kto to jest? Proszę się odsunąć, bo teraz Dirciocha zabije.
Bo to jakby no po prostu są takie cheaty, że na przykład mają postawiony na przykład ten Ender Chest, to oni tego jakby na X-rayu nie widzą, tylko mają go podświetlonego na kolor jakiś. Na przykład podajniki wszystko mają podświetlone.
Gdzie to?
Okej, to brzmi całkiem sensownie, bo tak chyba...
Więc jakby bazy się nie da tak dobrze uchronić.
<laughs> Jedynie to bedrock może pomóc.
Bedrock nad bazą? Nagrywacie odcinek. Aha, bo Tukan jest niewtajemniczony. Tak, dobra, więc ja myślę, że skoro Tukana jeszcze nie ma na Discordzie, to Loginek, chodź postraszymy go trochę.
No. Okej.
Powiedzmy Tukanowi, że wiemy, że to od niego Kamora Team ma kordy, więc jakby weź go zaprowadź do klatki, weź go tam zamknij. Dobra, Tukan, chodź za mną, on idzie. Czy wejdzie grzecznie do więzienia? Tutaj są drzwi, aha, bo tutaj była dźwignia, ale nie było drzwi, a tutaj są drzwi, ale nie ma dźwigni. Wejdź tu, pokażę ci coś. To wcale nie brzmi zachęcająco, co się dzieje. A tu ten gościu, czy Tukan jest złodziejem dźwigni? Nie wiem czemu Tukan jakoś lubi opierać się o dźwignię.
<laughs> Właśnie tam.
No cóż. Tukan, wbijaj tam. Dobra, jest zamknięty, tak? Dobra, to teraz, Loginek, musisz pokazać, jak robisz przesłuchanie. Musisz, stary, zadać mu ważne i kluczowe pytania, które wskażą to, że jednak ma coś on na sumieniu. Musisz się teraz zabawić w detektywa, skąd masz kordy? Dobra, zaczynamy od grubych pytań. Ej, to jest w sumie dobre pytanie, bo baza była otwarta. Jak to baza była otwarta? Czy ta baza nigdy nie jest zamknięta? Już któryś raz, jak ktoś
Znaczy, bo tam wejścia są jakby w wodzie i...
Kim jesteś? Twoją... Ej, chłopaki, Tukan! Nie tak brzydko, chłopcze!
Możesz mieć przechlapane. Mam 15 lat. <laughs> Z czego cię to tłumaczy? Co wiesz o tym, że jak dołączyłeś do bazy, to od razu Kamora Team też ma kordy? Tukan ogólnie nie jest jakiś przyjazny. Widzę, że on chyba nie lubi? Nie no, beka. Dobra, okej, nie wiem. Jakby może tak się już 15-latki rozśmieszają, nie mam pojęcia. 15 lat miałem 6 lat temu. Dobra, teraz bez jaj, czyli powinien teraz powiedzieć jakieś konkrety. Kamora to gówno. Czy to była odpowiedź na pytanie? Takie jakby wymijające i jakby popieram, <laughs> tak. Ważne debaty się tu toczą. On tam coś dalej pisał, żeby jego dźwignię oddać. Nie wiem, co młodzi z tymi dźwigniami. Mojego dużego, ale ty masz przecież mały pokój, Tukan. O czym ty gadasz? Ej, zauważyłem teraz, że się stanie przy ścianie i się, popatrzcie widzowie, klikam w prawo i tak się jakby moja postać no, co jest? Czy podałeś im kordy? Nie, jakby myślę, Loginek, że potrzeba na niego bardziej, na niego presję wyprzeć. Jesteś słabym detektywem, to skąd je mają? Mam hunta u całego Kamora Team, czyli może jednak nie jest lubiany przez nich i to jest coś, co nas do siebie może zbliżyć. Chociaż, no nie wiem, bo gościu kradnie nam dźwignię w bazie. Mówisz z kad. Ej, Loginek, naucz się pisać. Albo będziesz palony? Nie <laughs> to jest.
Tak.
Krecik to szpieg, on pracuje dla Skynet, są w jednym teamie o nazwie O. Więcej info ISS na DC. Tak, ja wiem, wszyscy chcą tego, żebym na Discorda dodał. Jak macie jakieś dowody, to może na Gmaila mi wyślijcie? Jakby, wiecie, mapy doknes@gmail? Tam może sprawdzę. <laughs> Ale skąd Kamora ma kordy? No tak, no bo on się tłumaczy, że przecież wie, o co chodzi. Ja myślę, że możemy mu zrobić jakieś delikatne podtapianie, jeżeli dalej nie chce gadać. Oj, Dircioch, Dircioch, żebyś się sam tam nie spalił, bo wyglądasz na gościa, który nie ogarnia za bardzo kuwety. Będziesz topiny. Ty, Loginek, przecież tak, że nie wiadomo, o co chodzi. Za każdym razem.
Nie wiem, ja sam nie umiem pisać. Dobra, gdzie jest wiaderko?
Czy on grozi Dirciochowi? Uchwaliłem ją 2000 głów. Okej. To w sumie jakby gościu nie jest wcale przyjemniaczkiem.
Groźnie.
Przydupas, widzisz mój miecz? A widzisz mój nick? Mam nederytowy. Aha, bo faktycznie Przydupas też ma nederytowy. Jakby nie zauważyłem, kiedy Przydupas stał się koksem. Zaraz <laughs> psychopata.
Dobrze.
Tukan!
Weźcie mnie, wpuśćcie do niego.
Weźcie mnie wpuśćcie. Ej, mieliśmy go zamknąć w więzieniu, a wszyscy się z nim zamknęliśmy. To nie jest wcale good job.
On sobie tu wejdzie.
Nie bijcie, bo lagi mam. Każda wymówka jest dobra. Czy to on tam wchodzi?
Nie wiem.
Ej, Tukan, Tukan, come on. Dobra, mamy Tukana. Więc tak, trzeba... O!
Odejdźcie!
Ej, co jest? Bo on się nam na serio teraz...
Nie rozkopy, bo się woda wyleje.
O!
O, tak jest lepiej.
Teraz gadaj!
A jakby on teraz oddycha.
Skąd masz kordy? No wiem, ale i tak to nie jest najbardziej komfortowy sposób oddychania. Proszę mi się stąd odsunąć. Przydupas, nie zasłaniaj mi ekranu. Przydupas i Loginek, ty też. Możesz, Loginek, trochę weź się umyj, dobra.
Dawno nie myłem.
Czy ktoś z was ma wiadro, żeby najwyżej tą wodę na chwilę wziąć?
Ja mam.
Krecik coś na Discordzie. Dzień dobry, panie Krecik. Panie Krecik, słuchaj, mamy problem, bo podobno mamy jakiegoś cheatera niedaleko bazy. Jakaś Gina. W sumie to nie brzmi jakkolwiek strasznie Gina, brzmi jak Gin, taki, wiecie, z naczynia. Ale dobra, <laughs> nieważne. Krecik, powiedz mi, co my mamy robić i kim jest Gina, bo mi się wydaje, Krecik, że ty jako tutaj główny dyrektor artystyczny powinieneś wiedzieć co nieco na ten temat. A, i jeszcze jedno. Rybka robi mu, kot robi hał, hał, pies robi sz... A, to jest też do wycięcia.
Doknes, Kidwipa odbierz.
Mordo! Nie na moim filmie, bo złapiesz muta jak same koksy. Ej, Gina tutaj jest dalej gdzieś w okolicy.
Trzeba go topić, trzeba go topić, ewidentnie.
A to trzeba...
No kurde.
Co jest? Ej, dobra, ej, słuchajcie, bo ja nie wiem, czy to jest na pewno dobry pomysł, że my tutaj tak jakby zajmujemy się tukanem, a dzisiaj Gina jest w okolicy.
Płynąć on musi tam. Ej, ja wiem chyba, gdzie ona jest.
Gdzie?
Słuchajcie, jak ona zloga, to oznacza, że jest na X-rayu.
Okej.
Bo wcześniej tutaj widziałem tunele w pokoju Amelii.
Okej, czy to Amelia jest...
Zlogała, czyli ona musi być gdzieś tutaj.
Ej, faktycznie zlogała.
Bo Amelia i Siri.
Czyli czy ona ma...
No więc...
Czy ona... Dobra, sprawdzę to, ale...
Jeśli ona ma X-raya.
Nie, chłopaki, nie ma żadnych tuneli. Jakby...
A jakąś dziurę dwukratkową, czy coś? Zacznę nad bazą.
Że co? Ej, tu...
Dziurę, czy jakaś jest dwukratkowa.
No nie, nie ma żadnej dwukratkowej dziury właśnie.
Że tam
To jest najbardziej ciekawe, więc wychodzi
to ona musiała tak to w pokoju zlogać gdzieś.
Ej, gleba jest.
na to, że Gina gdzieś po prostu już aktualnie jest w naszej bazie.
No, właśnie teraz chodzę po pokojach i szukam, gdzie mogę zlogać. Mi się wydaje, że najbardziej w pokoju Gleby, bo ma takiego jakby grifa, albo w pokoju Kosziaka.
Dircioch,
Ej, a ja
Ale
gdzie tu?
mam...
tu była...
Gdzie znalazłeś tunel?
O, tu jest tunel, ale tu jest w pokoju Kosziaka albo w pokoju Gleby chyba.
Ej, chodźcie szybko. Chodźcie do mojego pokoju, przy pasu, szybko.
A co jest w twoim pokoju?
Bo coś dziwnego znalazłem.
Co dziwnego znalazłeś?
Jakieś tajemne przejście tutaj jest.
Czekaj, gdzie jest twój pokój, przydupas?
Takie wykopane.
Tu jest wolny.
Tam, chodź, Doknes tutaj.
Dobra, ja wiem.
Chodź, tędy.
To jest, muszę się w tej nowej bazie zacząć odnajdywać, bo
Przydupa.
I to było takie coś.
przydupas, faktycznie sobie przydupas.
To jest takie coś. Ja tego nie robiłem ani nic.
Ej, czyli tutaj ktoś ma miejsce do... <laughs> Tukan napisał, że to jego!
Albo on...
Co jest? Okej.
Wytyfy.
Okej. <laughs> Okej.
W pokoju Angeliki nic, jakby. Tu jest jakiś tunel w pokoju Saksera.
Czy to mój montażysta Czy to mój montażysta jest zdrajcą?
Zobacz, tu jest jakiś tunel.
Ej, bo tutaj Sandro, właśnie skrzynek...
Bo tu jakby jest taki tunel długi.
Sandro, Sandro, ty lamusie! Skrzynek ma nie być. Ja ci powiem, Sandro, czemu, jak już to montujesz. Skrzynek ma nie być dlatego, <laughs> że skrzynki widać na cheatach. I dlatego w całej bazie nie ma skrzynek. Wchodzę do Sandra, a Sandro nie dość, że plazma walnięta na cały ten pokój w ogóle jak apartament warszawski. Do tego jeszcze skrzynki, totalnie o nic się nie boi. Co to jest? Nawet z jacuzzi se zrobił! Co jest?
On tutaj z Amelią i jest Fitczaj siedział.
Okej, jakby Sandro, ty masz dziewczynę, ci przypominam. Ale dobra, nieważne. Sypialnia, nie wchodzić, śpię. Ej, a tu faktycznie jest jakiś tunel. Ej, co to jest za tunel?
Nie wiem, właśnie taki był i tam, tu gdzie jest obsydian, było zejście.
Aha, czyli zejście gdzie? Zejście do jakiegoś tunelu, rozumiem? O, Gleba przyszedł. Cześć, Gleba.
Ej, Bo tu dalej było zakopane, chodźcie.
Gdzie jest zakopane?
Bo tu jest dalej korytarz.
Tutaj u Sandra w pokoju?
Tutaj gdzie jest obsydian postawiony. Tak.
Okej. Oj, sorry. Ej, faktycznie. Ej, tu jest tunel. Dobra, ej, chłopaki, trzeba przebadać ten tunel. Dokąd on biegnie? Może wtedy znajdziemy ślady tego, gdzie... O, dobra, tutaj, dobra. Znalazłem znowu tunel. I to jest tunel aż do... Ej, ktoś okradł Gleba. To jest twój pokój, Gleba, prawda? Ten z enchantingiem. Tak. Czy ktoś z was wie, co się... Czy ktoś mi łaskawie może przestać... Co? Co tu tutaj pisze? Podpalać? Weźcie się stąd odsuńcie, bo wy tutaj macie najwięcej do czytania. No przydupas! Tukan! Może przestać podpalać mój enchant. Aha, nie, czyli to było podpalone. No dobra, ale... Czyli w takim razie mamy trop. Naszym tropem jest fakt, że osoba, ta Gina, musiała przyjść chyba tym tunelem. A to czekajcie, trzeba to przebadać. Trzeba jeszcze w drugą stronę tunel zobaczyć. Czy to jest na pewno jakiś tunel od niej? Okej. Trzeba, chłopak, tutaj przeszukać te tunele. Dobra, tutaj coś znalazłem. Co to? Dobra, to jest chyba zwykły szarobury cave, w którym jest tego creeper, uwaga! A na dole w żadną inną stronę nic nie ma. Chyba. Nie ma. Czyli to jest jakiś ślepy zaułek. Na to wychodzi. Dlatego moja teoria jest taka, że jeżeli... O, zaraz, Tygrys napisał, ogarnij krecika i loginka. Podłoga, słyszałeś? Ogarnij się. I ty, krecik, też. I to by miało potem o tyle sensu, że faktycznie mogłaby przejść tutaj. Okej, no nie wiem, no nie wiem. Wydaje mi się, że ta Gina musi być gdzieś na drugim piętrze. Logła, tak, to fakt. Tukan się pyta, co szukamy. No tak, bo on w sumie nie wie, więc napisałem, że szukamy. A ja wiem, gdzie on. Co? Logł. Okej. Dostałem info. Od? Skąd Tukan miał jakiekolwiek info odnośnie cheatera w naszej bazie? To jest co najmniej podejrzane. Od kolegi. Jakiego kolegi? Podaj nick. Podobno ma od nich kordy. Od kogo? Taki, co też nienawidzi Kamora Team. Jakby... Co się dzieje w tej niczym? Jak ktoś jestem na Discordzie. To Gleba! Słuchaj, Gleba. Mamy cheatera w bazie, który cały czas gdzieś jest i się loga. Prawdopodobnie, raczej na pewno ma X-raya, bo no to by tłumaczyło fakt, że zawsze się loga, kiedy my przychodzimy. Ja będę musiał obadać tą sytuację. Może chodźcie piętro niżej. Czy dasz mi VIPa? Tukan! Tukan! Zacznijmy od tego, że ptaki nie grają w Minecrafta. To jest pierwsze. A po drugie, admini nie dają za darmo VIPa. To są takie kolejności rzeczy. No już trudno, już tak bywa. To dasz? Nie. Ja mam pomysł, a może chodźcie się schowamy tutaj? Stajcie tutaj wszyscy. Ja teraz sprawdzę, czy mamy jakieś zagrożenie. Co prawda może ona ma cheaty, ale mamy jedną przewagę nad nią, taką, że ja, no może nie mam cheatów, ale mam komendy admina. I faktycznie można łatwo to zweryfikować. Zresztą, słuchajcie, zobaczmy. Przeliczmy kratki. Ja pamiętam, że jeżeli byłem gdzieś tutaj, to ona była około do 30 kratek. Dlatego powiedzcie mi, ile kratek jest od tego miejsca, od tej tabliczki do tamtego pokoju. Trzeba to po prostu przeliczyć.
Czy ktoś zrobił obliczenia? Bo tutaj widzę, że jedna osoba była i liczyła. To chyba Przydupas, najlepszy chłop z matematyki w naszej bazie. Przynajmniej wiemy, że same koksy był chyba najgorszy z tego co pamiętam. Czy ktoś to policzył? Przydupas. Jak idą obliczenia? Gorzej będzie się okaże, że Przydupas nie umie liczyć. Więc pamiętaj, Przydupas, od twojej dokładnej około 60 kratek. Dobra, czyli ona w tym kierunku nie powinna być. Mogłaby być ewentualnie tutaj w pokoju Dirciocha? No nie, no nie, no nie. Ona musi być gdzieś blisko w takim wypadku. I mi się wydaje, że ona mogła być na przykład w pokoju Sandra. Albo, dobra, tu jest tajne przejście. Słuchajcie, trzeba dalej szukać tuneli. Tukan dalej nie wie, ale napisałem mu, że szukamy tuneli i śladów cheatera. To i tak samo nic. Ej, ja wiem gdzie on. To gdzie? Bo ja chyba déjà vu, on się chyba też mówił. Ho, dobra, idę. Ej, co to jest? Co to? Aha, dobra, bo to jest tylko jakaś dziura. Tukan, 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 tutaj? W tym pomieszczeniu. Skąd wiesz? Mówiłem od kolegi. Ej, czyli jednak dobrze jakby mieliśmy wrażenie, że tutaj, tylko że no tutaj się dystanse nie zgadzają. Od jakiego kolegi? Tukan jest! Gina? Skąd ty tu? Ej, co jest? Pojawiła się jednak. Chłopaki, ona tu jest. Tak jakoś wyszło. Ej, chłopaki, ale przecież ona nawet nie jest uzbrojona. Czy ona myślicie, że tylko udaje, że nie jest uzbrojona? Powiedzcie coś. Skąd masz w kordy, którędy weszłaś? Tyle pytań, że ja już sam nie wiem, o co w ogóle ten jest pytana. Dobra, tylko jej tam nie zabicie przypadkiem. Raczej nie lognie. Jak lognie, to będzie na coś wskazywało. Gina? Gina? O nie, chłopaki, ja mam złe podejrzenia w stosunku do niej, bo ona śledziłam Przydupasa, jak ostatnio na PvP był. Przydupas, byłeś na jakimś PvP i szedłeś do domu na nogach? Ale ja typów zabijałem. Co? Ale nie tepałem do bazy. Jakby, czyli Przydupas, bo to jest ważne pytanie. Właśnie, to ja wróciłeś do bazy, Przydupas, jak nie szedłeś tutaj na nogach. Tepłeś mnie. <laughs> No, ale dzisiaj ci nie tepałem. A kiedy to było, Gina? Wczoraj. Wczoraj? Ale ja wczoraj, chłopaki, chyba z wami nie grałem na Survivalu. Ci wczoraj tepałem Przydupas? A której godzinie? Czyli jednak coś tu jest na rzeczy. Dobrze, rozmawiam sprawę odnośnie wczorajszego wysypania się serwerów. No i co mi powiesz, Gleba? Co mnie obchodzi wysypanie się serwerów? Czy ja ci wyglądam na technika serwerowego? Około 13 jakoś. Przydupas, czy te fakty się ten... Z Nino Shakers i temami cennymi. Gleba, słuchaj, ja nie po to tutaj mam ludzi, którzy dostają swoje wynagrodzenie za to, by nic nie robić. Więc jak masz takie problemy, to pamiętaj, że za takie problemy jest odpowiedzialny Pio. I musisz pisać do Pio, bo jakbym ci cokolwiek oddał, to jeszcze Pio by miał do mnie problem, że coś robię związanego z nie moją działką, więc proszę nie piszcie mi o takich rzeczach, bo ja nawet nie jestem za bardzo uprawniony do tego, by takie rzeczy robić. Pio nic nie musi wiedzieć. No to już widzę, jak nikt mu o tym nie powie. Ej, dobra, ale słuchajcie, chłopaki, bo ktoś z was mówił, że Gina tu przyszła zniszczyć bazę, ale ona nie ma itemów nawet. No właśnie, nie ma seta w EQ, ani żadnego TNT, W sumie to nie ma nic, co by mogło świadczyć o tym, że przyszła tutaj nas rozwalić. Gina, podobno przyszłaś zniszczyć bazę. Mamy takie info. Chłopaki, słuchajcie, musicie się odcinać i mi powiedzieć, naprawdę, bo ktoś z was mówił, ja to w pokojowych zamiarach. No, chłopaki, ostrzegaliście mnie, że to jest cheater.
Mogę ci podać kanał na YouTubie?
Tak.
Napisz...
Czekaj. Nie, wyślij mi link, wyślij mi link. Nick wygląda bardzo wiarygodnie, powiem wam, widzowie. Ej, ale faktycznie zgadzają się cyfry. I
Ale patrz, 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 hej, patrz, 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 patrz. Ja już ci daję linka.
Ej, faktycznie to jest ona! Gina, przecież wiem, że nagrywasz odcinki z rozwalania baz.
Masz linka.
Ciekawe, jak ona na to zareaguje. I ona faktycznie jest z tej Kamory Team, która chyba nam groziła, tak? No wiem, ale tej nie zamierzałam rozwalać. Ale twój team zamierza. Jakby, nie wiem, czy można coś takiego przedstawić, żeby brać do teamu takiej osoby. Inaczej już dawno by jej nie było. Trzeba się tutaj przyjrzeć dokładnie sprawie. Ale na jej odcinkach nie widać, by miała jakieś cheaty w sumie.
No bo sobie specjalnie do odcinka włącza.
Jak jej team nie zamierza zniszczyć bazy? Czy ona kłamie tak prosto w oczy, tylko dlatego byśmy jej w tym momencie nie zabili, a potem i tak zniszczy tą bazę, to by było mega lamerskie w sumie. Takie jakby to niehonorowe? Chyba tak. Słuchajcie, ja mam złe przeczucia. Zrobimy prosto. Jeżeli ta baza przetrwa jeszcze jakiś czas, to będzie znaczyć, że ona jednak jest okej, a jak nie, to będziemy przynajmniej wiedzieć, przez kogo nasza baza. Ej, bo mamy wyjścia, nie zabijać jej i liczyć, że nie rozwali bazy od środka, albo zabić ją i wierzyć, że ją rozwali i się wynieść.
Weź tą bazę skopiuj.
A to po co tu przyszłaś, Gina? Niech pokaże drogę, którą się wkopała. Dobra, że to Switchaj dała kordy. Co? Switchaj? Jak to Switchaj dała kordy? Czy to jest... Możecie jej spytać. Okej. Czy w ogóle ktoś mi powie, dlaczego Ameli i Switchaj nie ma już w bazie? Odeszły! Aha, dobra, to ma sens. To ma sens. Czyli czy Switchaj i Amelia zostają wrogami bazy? Amelia ma naukę, a Switchaj musi odpocząć od chaosu, tak mi napisały. Mogę ją pacnąć? Tukan, co ty jakiś niewyżyty jesteś? Dobra, słuchajcie, ja mam pomysła. Czyli nie masz złych zamiarów. No dobra, jak nie ma złych zamiarów, to możemy jej zaufać ze względu na to, że Switchaj i Amelia, nie wiem, czy one byłyby jakieś złe wobec nas. A w sumie one bazy nie rozwaliły. Ale jest ten krzyk. Amelia, wstydziłabyś się. Napisałem jeszcze na czacie, żeby wiedziała. No dobra, jak dla mnie to Gina ma cheaty i tyle. Ale to jeszcze będziemy weryfikować. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my widzimy się już niedługo, bo jutro na moim kanale. Cześć.